Rozpoczęcie nowej kampanii w StarHeroes. Zakończyliśmy beta testy MetalCore, czekamy na informacje o airdropie, listing tokena NyanHeroes oraz pełen poradnik, jak zarabiać za granie. Znamy już datę playtestów gry Chronoforge. Takie tematy poruszymy sobie w dzisiejszym odcinku. Ja jestem Smerf i zapraszam Was do oglądania oraz subskrybowania jedynego w Polsce kanału poświęconemu web trzy gamingowi. Intensywna końcówka miesiąca nam się zapowiada, jeżeli chodzi właśnie o granie typowo pod airdropy, ponieważ obecnie tak, NyanHeroes, który w tym momencie już trwa beta do dwudziestego szóstego maja. Następnie mamy również czterodniowe playtesty Chronoforge rozpoczynające się dwudziestego czwartego maja i startuje sezon w StarHeroes dwudziestego pierwszego maja i właśnie tym tematem zajmiemy się dzisiaj na początku. O StarHeroes już Wam ostatnio wspominałem. Tak, to jest ta gierka, gdzie za top dziesięć leaderboarda gracze pozgarniali po sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. No i teraz w tą gierkę będzie można sobie ponownie zagrać. Będzie ona dostępna na platformie GameSwift, a sam sezon ma trwać około sześciu do ośmiu tygodni. Nagrody przewidziane są za Star Score oraz leaderboarda, a jak jeszcze nie macie konta, to w opisie znajdziecie najpotrzebniejsze linki. Szykuję dla Was również dłuższy materiał stricte o StarHeroes, jak grać, jak wykonywać misje. Pojawi się on w przyszłości, więc subskrybujcie, aby tego nie przegapić. Kolejnym szybkim newsem na dziś jest Chronoforge, który ogłosił czterodniowe playtesty. Wystartują one dwudziestego czwartego maja o godzinie trzeciej w nocy. I czy jest to dla nas w ogóle ważna data? Pomimo tego, że w trakcie trwania tych playtestów nie zdobywamy nic, w sensie nie będzie można nic sprzedawać, czyli mamy tutaj totalny brak zarobku z tej gry. Aczkolwiek jest to idealna okazja na to, aby poznać sobie gierkę od środka i sprawdzić, jakimi czempionami opłaca się grać, czy znaleźć jakieś szczegóły, które na pewno przydadzą nam się na starcie już tej bety, w której będzie można rzeczywiście już sobie fajnie zarobić. Oczekiwania co do gry wydaje mi się, że są naprawdę ogromne. Obecnie gameplay, który widzicie, został niedawno udostępniony, no i wygląda to bardzo zachęcająco. Jestem ciekawy, jak to już wszystko wyjdzie na playtestach. Gra będzie dostępna na Epic Gamesie, a ja postaram się dla Was zebrać jak najwięcej materiałów, aby przekazać Wam gdzieś w kolejnym filmie więcej informacji już typowo ze środka gry. Jak na razie w tym odcinku mamy same informacje o grach, które dopiero będą. To może Wam wrzucę jedną informację na temat gry MetalCore, której to beta zakończyła się dosyć niedawno. Mowa tu o drugiej fazie bety, przez którą mogliśmy grać przez około miesiąc. Ja osobiście poświęciłem grze około czterdziestu godzin, jednak nie uważam, żeby to było zbyt dużo, ponieważ wiele osób z naszego Discorda, World Grinders, do którego Was zapraszam, nie spało nawet po czterdzieści pięćdziesiąt godzin, tylko i wyłącznie dlatego, aby farmić marksy, które później będą wymieniane na tokeny gry, plus dodatkowo trzymali oni timery bossów, ponieważ w gierce co półtorej godziny respiły się bossy, na których to można było zdobyć największą ilość tych marksów, a my dzięki zgranej ekipie, gdzie jedni grali za dnia, drudzy grali w nocy, mogliśmy mieć timery bossów praktycznie co do minuty na każdym serwerze. Co do samej gry, muszę powiedzieć, że jest ona jak najbardziej grywalna.
Gdyby nie bardzo słaba optymalizacja, częste crashe oraz kilka nieprzemyślanych aspektów, aczkolwiek pamiętajmy, to są w dalszym ciągu alfa testy, to nie jest nawet beta czy oficjalna już gra. Obecnie czekamy na airdropa, wydaje mi się, że powinien być on gdzieś tam za niedługo, no i wtedy zobaczymy, czy rzeczywiście opłacało się tyle grać w tą grę. Zostały również otworzone zapisy na kolejne beta testy, link do zgłoszenia znajdziecie w opisie. Powoli przechodzimy do całego clue odcinka, czyli do całego poradnika, jak grać oraz jak zarabiać z gry NyanHeroes, ale zanim to jeszcze, to chciałbym wam tylko ogłosić, że już dwudziestego pierwszego maja jest listing tokena NyanHeroes, na, między innymi na Bybicie, czyli no jedna z największych giełd. Jestem ciekawy, jaka cena finalnie się wyklaruje właśnie tego oto tokena i myślę, że gdzieś w okolicy tygodnia, dwóch tygodni od listingu powinniśmy mieć już airdropa naszych tokenów. Mówię tutaj oczywiście o pierwszym sezonie, na temat drugiego sezonu nie ma co się jeszcze zastanawiać, jeszcze on trwa, ale to właśnie tym akcentem przejdziemy już sobie do samej gry NyanHeroes. Przechodzimy sobie teraz do gierki NyanHeroes, czyli gry, gdzie obecnie trwa drugi sezon bety od ósmego maja do dwudziestego szóstego maja, więc jeżeli jeszcze nie gracie, to śmiało możecie właśnie wpadać i teraz wam wytłumaczę co, jak, gdzie, kiedy. No i również w tej gierce można sobie zarabiać właśnie za catnipy, które możecie zdobyć przynajmniej za pomocą czterech sposobów. Po pierwsze, jak zagrać w całą gierkę. Musicie mieć konto na Epic Gamesie, wpisujecie sobie Nyan, wchodzicie w NyanHeroes właśnie to drugie, no i pobieracie sobie, dodajecie ją do biblioteki i w tym momencie możecie już całą gierkę grać, ale żeby uczestniczyć w airdropie, musicie zalogować się na stronie. Podam wam ten link w opisie, jest to mission nyan heroes kropka com. Logujecie się na stronę za pomocą waszego Twittera, następnie schodzicie sobie delikatnie niżej i szukacie dwóch misji. Pierwsza jest to Connect Epic Games Account, no to wiadomo, że łączycie sobie tutaj konto, na które jesteście zalogowani, gdzie pobraliście sobie tą gierkę i dodatkowo podpinacie sobie również My Solana Wallet. Tutaj wybór jest dowolny, byleby był to właśnie wallet na Solanie, między innymi taki wallet, no to może być to Phantom, bądź dowolnie tak naprawdę inny i już na stronie macie pierwszą możliwość zdobywania sobie catnipów, a zdobywacie je za proste zadania typu follow NyanHeroes na Twitterze, bądź polajkowanie oraz zrepostowanie jakiegoś posta. Jeżeli chodzi o te misje, gdzie macie większą ilość catnipów, to one są dostępne dla osób z N F T-kami, czyli po prostu zatrzymanie jakiegoś N F T-ka przez jakiś czas, bądź po prostu posiadanie go na swoim portfelu. Jeżeli nie macie, to Was nie interesuje, ale przechodzimy sobie do drugiej rzeczy, gdzie można właśnie zdobywać takie catnipy, a jest to już typowo w gierce, ponieważ musicie wiedzieć, że na stronie zdobędziecie jakiś tam malutki ułamek tych catnipów. Jest to pierwszy sposób, ale tam raczej niewiele można tych catnipów wyfarmić. Głównie trzeba się jednak skupić na gierce oraz na misjach dostępnych w grze. Wchodzicie sobie w kariera, wchodzicie sobie w misje i tutaj macie wszystkie misje, które są dostępne w gierce na to, aby zdobywać sobie catnipy. Jak widzicie, są misje daily, które resetują się o godzinie piętnastej każdego dnia, misje weekly, które resetują się co siedem dni oraz eventowe, które będą trwały do końca bety. Tutaj raczej sprawa wygląda dosyć prosto. Wykonujecie sobie misję, otrzymujecie za nie catnipy. Czy coś tutaj jest takiego, co możecie nie zrozumieć? Register dwadzieścia Guardian Kills.
To polega to na tym, że zabijacie sobie nie kotki, a typowo czempiony, czyli te cztery dostępne klasy, musicie tam ich zabijać, nieważne jaką klasę, po prostu musicie dwadzieścia razy zabić podczas tych dwudziestu czterech godzin, wyhealować, no to wiadomo, że tą misję trzeba sobie zrobić na healerze oraz success rematch. Tutaj chodzi o to, że z kotka musicie się zamienić w swojego guardiana. Misję weekly, use your ability sto razy, czyli musicie sto razy użyć sobie ulta, dostać pięć razy M V P, o M V P też za chwileczkę troszeczkę więcej powiem. Tutaj Capture the Zone trzydzieści razy, czyli tutaj chodzi, że musicie być na obiektywie, w środku obiektywa, jeżeli jest on zdobywany. No i misje eventowe dwieście killi z headshota, zabijanie kotków oraz zdobywanie killi z określonych broni. Myślę, że te misje mamy już wytłumaczone i jest to właśnie drugi sposób na zdobywanie sobie catnipów, bardzo ważny, ponieważ z tego raczej największą ilość się zdobędzie. Trzeci sposób jest to ranga. Jeżeli rozegracie sobie mecze, dziesięć meczy, po dziesięciu meczach otrzymujecie waszą rangę. Ranga zależy od ilości M M R-ów zdobytych. Ja mam w tym momencie tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa i mam diament i właśnie na sam koniec sezonu mają być rozdane catnipy za rangę, jaką uda wam się utrzymać, z czego tutaj bym się jakoś nie napalał, że będzie to duża ilość. No ja mam w tym momencie diament, prawie dwa tysiące M M R-ów, ale jestem praktycznie na dziewięćsetnym miejscu. Wątpię, że tutaj za to wpadnie jakaś duża ilość catnipów. Jak już, to za tą topową rangę, czyli właśnie top jeden procent graczy ma tą rangę najwyższą. Myślę, że tutaj troszeczkę więcej catnipów może być, te rangi niżej raczej bym się czegoś dużego nie spodziewał. No i czwarty, ostatni sposób na zdobywanie catnipów jest to po prostu efektywna gra, ponieważ pod sam koniec danego meczu jedna osoba z drużyny wygranej otrzymuje catnipy. Nie jest to określone, czy musicie być M V P, czy nie musicie być M V P, ponieważ na przykład zdarzało się tak, że ja miałem osiem razy z rzędu, czy tam pięć razy z rzędu M V P i nie dostawałem catnipów, inna osoba z drużyny to dostawała, więc tutaj tak precyzyjnie nie jestem w stanie wam powiedzieć, za co dokładnie otrzymuje się catnipy, jeżeli chodzi o wygrany mecz, ale na pewno wiem, że wpada ich tysiąc na wasze konto. Czyli tak podsumowując, pokazałem wam cztery sposoby, z czego najlepsze sposoby jest to przede wszystkim wykonywanie sobie misji oraz wygrywanie meczu, licząc na to, że to właśnie wam system nada te tysiąc catnipów. Wiadomo, że jest jeszcze sposób na to, żeby dobić sobie tą rangę. Tutaj jest, no powiem wam, że do top sto jest już ciężko się dostać. Za wygrany mecz otrzymujecie około dziesięć M M R-ów, a za przegrany minus pięćdziesiąt, minus sześćdziesiąt. Ewentualnie również jest informacja, że dziesięciu pierwszych graczy zostanie nagrodzonych dodatkowymi catnipami. Jeżeli chcecie również o to walczyć, to jak najbardziej śmiało, aczkolwiek na pewno nie będzie to łatwa przeprawa. To tyle, jeżeli chodzi o zarabianie z gierki, czyli zdobywanie sobie catnipów, a teraz przechodzimy sobie do poradnika, jak to już typowo wygląda w gierce. Po znalezieniu gry mamy panel wyboru postaci. W tym momencie widzimy nasz cały team, jakie oni wybrali czempiony. Do wyboru są cztery czempiony, które będziemy sobie za chwileczkę wszystkie opisywać, ale na razie podstawowe informacje na temat gierki. Respimy się i mamy do zdobycia obiektyw, który za chwileczkę się zapali. I tak, pod jedynką mamy naszą główną broń, pod dwójką mamy pistolet, którego również warto jest używać. Następnie pod fałką mamy takie szczypce, które są fajne do dobijania kotków, bądź jak na przykład na blisko się z kimś bijecie, w przypadku moim ze snajperki, pistolet już na przykład wystrzelałem, również czasami właśnie taka fałka się przydaje i w tym momencie Zaświecił się nam obiektyw. Obiektyw znajduje się w tamtym miejscu, głównie znajduje się na środku mapy i naszym głównym zadaniem, właściwie aby wygrać grę, musimy zdobyć sobie obiektywa dwa razy do stu procent. Jak widzicie, na początku jest dwadzieścia sekund oczekiwania, aż obiektyw się zaświeci. Ja już się tutaj gdzieś rozłożę wokół niego. Również są tutaj oponenci, więc chwileczkę się tutaj postrzelam i mamy obiektywa, którego musimy zdobyć. W momencie zdobywania, jeżeli ktoś wejdzie wam na tego obiektywa z przeciwnego teamu, to tak jak widzicie, nasze zdobywanie jego zostało zatrzymane. Właściwie takie podstawy na temat gierki zostały już wytłumaczone. Tak jak wcześniej wspominałem, jest to bardzo prosta gra. Jest jeszcze jeden system, o którym warto wspomnieć, mianowicie respienie się. W momencie, gdy zostaniecie zabici, to nie padacie tak całkowicie, że musicie się odradzać od bazy, tylko zostajecie takim malutkim kotkiem. Dziwnie to brzmi, ale tak, zostajecie takim małym kotkiem i pod zetką macie czas, za który możecie się zrespić. Domyślnie na starcie jest to dwadzieścia cztery sekundy, lecz ten czas możecie sobie skracać w momencie, jeżeli jako kotek zabijacie kogoś, bądź po prostu zadajecie komuś damage. Skoro mamy tutaj Ghosta, to jeszcze wam wytłumaczę, jak ta postać działa. Pod kontrolem macie takie przyspieszenie, dodatkowo macie również taką wieżyczkę, która znajduje się pod E. Ona bije taką bronią, jaką obecnie macie przy sobie, po prostu uderza przeciwnika, a pod Q macie ulta, czyli to działa na takiej zasadzie. Wyskakujecie w górę, obrażenia, które w tym momencie otrzymujecie, są zmniejszone, a wy sami zamiast bić waszą normalną bronią, strzelacie w przeciwników waszym ultem, czyli w tym przypadku sztyletami. Kolejna klasa w gierce jest to healer. Tutaj polecam wam grać tymi dwoma brońmi, z czego najlepiej chyba właśnie leczy ten tutaj Submachine Gun. Jego bym wam polecał do używania. I tak, ze skilli tutaj mamy lewy kontrol, mamy takie coś, że znikamy na chwilę i dzięki temu zniknięciu również przez chwilę możemy sobie swobodnie bunny hopować. I drugi skill dostępny również na healerze, jest to już typowo heal. Jeżeli klikniemy sobie E, to w tym momencie możemy naszych teammateów healować. No i ult, myślę, że tutaj nie będzie zaskoczenia, również polega na healowaniu. W momencie jego odpalenia wy dostajecie praktycznie od razu H P do stu procent, no i wokół was tworzy się kółeczko, wokół którego healujecie sobie waszych teammateów. No i dodatkowo, jeżeli chodzi o całą postać, to grajcie tym healerem, jak najbardziej jest to spoko postać, tylko grajcie nim mądrze. Mądrze polega na tym, że po prostu latacie za waszymi tankami i ich rzeczywiście healujecie, ponieważ w momencie, jeżeli gracie healerem i lecicie pod damage, to to serio nie ma sensu. Damage na tej postaci jest tylko i wyłącznie dodatkowy. Waszym głównym zadaniem jest latanie za tankami i rzeczywiście ich healowanie. Wiadomo, jak gdzieś tam jakiś gościk podleci, to również go możecie wyhealować, ale głównie skupiajcie się na tych tankach i przede wszystkim na tym zgraniu zespołowym, że jeżeli wasz tank wchodzi na site'a, to wy również lecicie za nim i go po prostu cały czas healujecie. Trzecim dostępnym czempionem jest tank, który jest no obowiązkowy w każdej drużynie, musi po prostu przynajmniej jeden być, dlatego że ma on na sobie tarczę. Po pierwsze, lewy kontrol jest to taki skok. Jak skaczemy i tutaj gdzieś wylądujemy, to wokół tego zabijamy sobie wszystkie kotki, więc jest to też fajne do zabijania.
No i również mamy dostępną tą tarczę, a tarcza prezentuje się następująco. Wskakujecie sobie, dajecie tarczę i w tym momencie przez nią nie można strzelać. U góry macie pasek H P całej tej tarczy, ile tam jeszcze jej zostało, właśnie procent życia. Jeszcze co do tarczy, ważna informacja, jej kształt zależy od tego, jaką broń obecnie macie. Jak dam sobie na przykład taką broń, no to w tym momencie jak postawię sobie tarczę, to ona wygląda a właśnie tak. Czyli no w sumie generalnie najlepiej tutaj na takim tanku trzymać sobie raczej właśnie taką wyrzutnię. Czasami również grają tanki z pompą, e, snajperka jest tutaj nieopłacalna, te dwie może tutaj jeszcze to ma sens, ale na tych wyższych M M R-ach raczej stosuje się wyrzutnie rakiet bądź wyrzutnie granatów. A ja sobie właśnie zultowałem, no i ult polega na tej zasadzie, że stunuje przeciwników do momentu, aż po prostu on nie minie. Można wtedy ich łatwo wyeliminować, a i tak się prezentuje właściwie cała klasa postaci, czy jak to tam inaczej nazwać. O, i teraz sobie kotka na przykład zrobiłem właśnie za pomocą tego skoku. I czwarta, ostatnia dostępna klasa jest to Spartan, który pod lewym kontrolem ma takie przyspieszenie, z którego również można łatwo później bunny hopować. Ogólnie takie przyspieszenie, które również jak traficie wroga, to dostają na chwilę stuna, a pod E ma takie szybkie strzelanie. Jak sobie to teraz odpalimy, to zobaczcie, jak się ze snajperki strzela. Ogólnie bardzo szybkie strzelanie oraz bardzo szybkie przeładowywanie. Tak jak teraz widzicie, normalnie jak strzelam, no to to trwa bardzo długo. W sensie może nie bardzo długo, no ale tak klasycznie, a właśnie przy użyciu swojego E ten Spartan może dużo szybciej strzelać. Za chwilę naładuję sobie ulta i pokażę wam, o, nawet już mogę, jak wygląda ulcik. Celujemy sobie i jak sobie tego ulta użyjemy, to na wrogów spada taki, można by powiedzieć, nalot. Jest to bardzo fajne, jeżeli chodzi o albo przejmowanie obiektywa, albo jego odbijanie. Właśnie przy pomocy tego oto ulta można sobie bardzo łatwo czy to odbić, czy to właśnie przytrzymać obiektyw. Na dzisiaj to było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Słyszymy się w kolejnym odcinku z newsów ze świata web trzy gamingu. Do usłyszenia, cześć!